Odnośnie mojego ostatniego posta o tym, że trzeba przestać hennować i zacząć robić tylko odrosty, bo sobie nabudujemy kolor. Za każdym razem jak poruszam ten temat, to od kilkoru z Was przynajmniej dostaję takie wiadomości typu: ej, Justyna, głupoty gadasz, popatrz, tam jest taka blogerka, taki bloger, czy coś tam i ta osoba nakłada czystą hennę na całe włosy i utrzymuje jej się piękna rudość. Tylko wiecie co, trzeba troszeczkę wejść głębiej w ten temat i u większości tych blogerów, którzy utrzymują sobie piękną rudość czystą henną, znajdziecie, że oni nie używają tylko czystej henny, za to używają rozjaśniacza albo farb chemicznych i to na całe włosy. Większość z tych osób zresztą wcale się z tym nie kryje i te informacje tam są, wystarczy po prostu troszeczkę głębiej sięgnąć i jakby przemyśleć to, bo naprawdę nie da rady hennować całych włosów i zachować rudość. No chyba że mamy włosy albinotyczne. Jeśli rzeczywiście ktoś z Was ma włosy albinotyczne, to spoko, to myślę, że rzeczywiście można. Szczególnie jeśli to są krótkie włosy, które się szybko ścina, to albinotyczne albo jakieś takie super, super, super jasne, praktycznie białe, naturalne, to tak. W każdym innym wypadku niestety tak się po prostu nie da i w pewnym momencie będziemy mieli burgundowe końcówki, a jakąś tam jasną górę i tyle. No i teraz jeszcze Wam powiem mniej więcej, co ja myślę na temat właśnie takiego hennowania czystą henną całych włosów, szczególnie długich włosów i później raz na jakiś czas rozjaśniania całych włosów. Więc jeśli mamy takie, wiecie, genetycznie zarąbiście grube, odporne włosy i skalp mamy taki pancerny, że rzeczywiście nam te farby i rozjaśniacze nie robią krzywdy, no to droga wolna, jakby nie ma problemu. Niestety większość z nas takich włosów nie ma, ani takiego skalpu nie ma. Więc te zniszczenia po prostu trzeba maksymalnie minimalizować. A jak można je minimalizować? Po prostu rozjaśniając sobie tylko sam odrost pod hennę. Wtedy każdy jeden włos na całej głowie przeszedł tylko przez jedno rozjaśnianie. Nie przez na przykład 10 w ciągu roku, tylko przez jedno, więc w momencie, kiedy robimy to w ten sposób, że rozjaśniamy sobie sam odrost, a później to hennujemy i później martwimy tylko się samymi odrostami, minimalizujemy zniszczenia. Jeszcze powinnam była dodać, że w momencie, kiedy na przykład nakładamy ten rozjaśniacz na całe włosy hennowane, szczególnie, że jeśli to są długie włosy i mamy nabudowaną na nich hennę, to znaczy, że na dole będzie tej henny więcej, a na górze będzie jej mniej. Będziemy musieli bardzo dobrze ten rozjaśniacz nałożyć, żeby wyrównać kolor. Będzie to po prostu też mega trudne, także tu jest dodatkowe utrudnienie, oprócz jeszcze zniszczeń. Jeszcze a propos włosów albinotycznych. Jeśli tutaj wśród Was jest ktoś, kto ma włosy albinotyczne, które mnie autentycznie całkowicie fascynują i miałby ochotę mi o nich opowiedzieć, za takie zwykłe rzeczy typu jak się je pielęgnuje, jak się je farbuje, jak po prostu się z nimi żyje, to ja jestem mega zainteresowana. Także może ktoś się znajdzie.